Cześć, dzisiaj pokażę Wam moje gry na P C. Pierwsza moja gra to jest Flat Out dwa. Fajna gra, derby samochodowe można robić, <coughs> wyścigi i wyrzucać yy, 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 jak to? Kierowcę yy, za szybę. Yy, jeszcze można, o, nawet pokazać. Tu kierowca za szybą. Kierowca za szybą. Tu wyścig i tu derby. <clears throat> Dobrze. Pierwsza moja gra. Druga moja gra to jest Driver Parallelines. Fajna gra, bardzo podobna. Nora! Bo, przepraszam za mojego pieska. Nora! Dobrze, i to akurat też trochę jest te obrazki na kodach, ale bardzo fajnie jest, tak, bardzo fajna jest ta gra, podobne do G T A Vice City. Dobrze, pierwsza moja gra za dwie nasze gry za nami. Teraz y, następne gry. Teraz czekajcie, co by tu wybrać? O, dobrze. O właśnie, o wilku mowa. Grand Theft Auto Vice City. Driver Parallelines jest bardzo podobny. <clears throat> Tańszy i bardzo fajnie też się w nim gra. O, tu jeszcze możemy obrazki pokazać. O, <coughs> przepraszam za to, <coughs> bo mam kaszel. Dobrze, tu. W środku już nie będziemy, albo pokażemy. Dwie płytki są na pewno, jedna taka... Nora, idź na chwilę. Yy, jedna do grania, niebieska. Yy. Druga jest do zainstalowania. Pomarańczowa jest do zainstalowania. Dobrze. Yy, niebieska. Yy, teraz tak. Yy, następna moja gra to jest <clears throat> The Sims. Nie, Sims Historie ze świata zwierząt. <clears throat> Tak, yy, fajna gra. Różne domy urządzać, psy na wystawę. Tylko mi się zgubiła okładka, to naprawdę to jest oryginalne. Dobrze. <clears throat> Mhm, mhm.
I tak, no dobrze, druga. Czy coś szatana gra. A to taka trochę Super Taxi Driver dwa tysiące sześć. Polska wersja. Ci, co lubią być taksówkarzami, zamienić się w świat nierealistyczny, tylko zamienić się w grę, wozić ludzi, taką grę jakby, re-, to jest bardzo gra realistyczna. Bardzo fajna gra. Rozwalanie też bardzo trzeba uważać. <clears throat> Dobrze. Następna moja gra to jest Pot-, Potwory kontra obcy. Fajna gra, oglądałem taką bajkę, bardzo, bardzo udana ta gra. Bardzo jest fajna, siedem plus, od siedmiu plus lat. Yy, polska wersja. O, obrazki jeszcze nawet mogę pokazać. Dobrze. A, jest ta gra wymagana na Vistę. Vistę, X P K, a, i na siódemkę, to na wszystkie praktycznie. Dobrze, następna moja gra to jest symulator maszyn burzących. Demolka, wybuchy, rozbiórka. Eee, o, właśnie, tu jest dużo zdjęć, bardzo mogę pokazać. Du, du, du. Dobrze. Fajna gra, jest bardzo podobna. Po pożarze różne można, bardzo jest fajna. Dobrze. Polecam grę. Praktycznie wszystkie polecam moje gry. No nie wszystkie, ale przeważnie. Następna moja gra to jest Spider-Man, Spi-, e, Spider-Man Ultimate. E, od dwunastu plus lat, polska wersja Marvel, Avision i właśnie mogę, mogę jeszcze pokazać ten obrazki. Bardzo fajna gra, można dowolnie gdzie się chce, po ścianach, siecią. No normalnie ta gra jest tak realistyczna, jakby się naprawdę widziało Spidermana. Dobrze, bardzo polecam grę Spidermana. No i została najlepsza piątka. <clears throat> I Shrek Forever. <clears throat> Shrek Forever. Ostatni rozdział Shreka Forevera, tak. Polska wersja od siedmiu lat. Norka. Bardzo fajna gra.
Bardzo fajna, polecam grę. No można już we wszystkich. We Shreka, Fionę, Kota, tego osiołka, we wszystkich, no. A nawet w tej grze jest przemoc. Dobrze, i została najlepsza czwórka. Symula... O, przepraszam. Następna moja gra to jest Symulator Farmy dwa tysiące jedenaście. Bardzo fajna gra. Lubię też farmę, tylko ja gram, gram całe wszystko na modach, więc no, ale to fajna w ogóle też gra jest. Na modach jeszcze lepsza. <clears throat> Więc bardzo fajna gra. O, właśnie, jeszcze mogę pokazać, oczywiście. Dobrze. Symulator... No, i została najlepsza trójka. <clears throat> Trzecie miejsce w mojej... Nie piszcie, że na przykład, na przykład G T A Vice City mogło być na drugim i takie miejsce. Dobrze? To mój pierwszy filmik, więc początkujący jestem. <clears throat> Następna moja gra, trzecia, FIFA jedenaście. Oceniłem ją na trzecie miejsce, bo bardzo lubię piłkę nożną. Więc klasika jeszcze mi się udało zdobyć. Polska oczywiście wersja. Trzech lat, ale trzech lat by nie umieli w to grać. Ja tak za dobrze nie umiem, ale dobrze. I ostatnia, ostatnia dwójka. I na drugim miejscu Grand Theft Auto cztery. Tak jest, tak jest, Grand Theft Auto cztery na drugim miejscu. Od osiemnastu lat plus y, przemoc, bluźnierstwa, o i po prostu też przemoc. No, o, jeszcze, właśnie jeszcze mogę pokazać oczywiście. Tutaj Grand Theft Auto cztery. I pierwsze miejsce mojej gry wygrała oczywiście FIFA dwanaście. Tak jest, to jest król naszych wszystkich gier. FIFA dwanaście. Lepsza jest zdecydowanie grafika od jedenastki. Lepsze triki, różne rzeczy. A właśnie, niedługo jeszcze będę miał FIFA trzynaście, więc może z niej, z FIFA trzynaście będę robić filmik z gry, mecze, czy tam kariera, może mecze online, wybierzcie. W FIFA dwanaście nie będę grał, tylko w trzynastkę może będę grał, nagrywał, no. Online może.
Polska wersja. No. Polecam. No praktycznie prawie wszystkie gry. No to tak, ja już się kończę z wami. Myślę, że spodobało się. Piszcie w komentarzach, oceniajcie. No to tak, no to to koniec naszego odcinka. Co mam właśnie robić? Że mam FIFA robić trzynaście online, mecze towarzyskie, czy może tryb kariery, albo swobodne mecze towarzyskie, nie online. Dobrze, no to ja kończę. Dobrze, no to cześć.